Hejka wszystkim, ja nazywam się Julia Maciąg i dziś przeprowadzę wywiad z Aleksandrą Jasek, absolwentką drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Króla Jana Trzeciego Sobieskiego w Krakowie. Aleksandra miała dosyć burzliwą historię z aplikacją na studia w Holandii, o której dziś nam opowie. Dowiemy się również o całym procesie rekrutacji oraz o wymaganiach, które należy spełniać, aby dostać się na wymarzone studia. Cześć Ola, bardzo dziękuję, że zgodziłaś się wziąć udział w wywiadzie.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Okej, więc zacznijmy od pierwszego pytania. Dlaczego postanowiłaś się aplikować na studia akurat w Holandii?
W sumie z takich głównych powodów to chyba mogę wymienić trzy. Po pierwsze, może przedstawię na początku, jak wyglądał ten mój proces decyzyjny, bo zastanawiałam się nad tym, na, najpierw, żeby w ogóle podjąć studia za granicą, bo jakoś zawsze to do mnie przemawiało, żeby zmienić kulturę, wejść w jakieś totalnie nowe środowisko i tak dalej. Później zaczęłam sobie to powoli zawężać i zawężyło się to do Danii i Holandii. Z Danii zrezygnowałam, bo akurat w tym czasie, kiedy aplikowałam, okazało się, że duński rząd się zdecydował zamknąć większość kierunków po angielsku i w mieście, w którym chciałam studiować, zostały chyba tylko trzy kierunki na tym jednym uniwersytecie i akurat tak wyszło, że żaden z nich zupełnie do mnie nie przemawiał, więc wybór padł jakoś naturalnie na Holandię, która była po prostu moim takim drugim wyborem. No a w tym momencie stała się po prostu pierwszym i jedynym. Także ta Holandia w sumie wyszła też z tego, że mm, po pierwsze ten kierunek był po angielsku, który chciałam, który mnie interesował i to jest psychologia, nauczana oczywiście po angielsku. Przemówiły też do mnie niskie czesne w porównaniu do innych krajów europejskich, bo w Holandii to jest tak, że pierwszy rok to jest coś w okolicach tysiąca stu euro za rok, natomiast później to już jest dwa tysiące dwieście euro za kolejne lata. To był kolejny taki argument. Następny to był to, w sumie chyba powinnam o nim wspomnieć trochę wcześniej, bo jest nawet bardziej ważny <laughs> niż ten, który wymieniłam wcześniej, ale w Holandii jest system, który się nazywa Problem-Based Learning i polega na tym, że dosłownie odwracamy kolejnością ten proces nauczania, jaki mamy w Polsce. To znaczy my w Polsce najpierw dostajemy podręcznik, mamy przeczytać rozdział i później ewentualnie zacząć to wprowadzać w praktykę. A w Holandii jest dokładnie na odwrót, to znaczy najpierw dostajecie od wykładowcy problem, przynajmniej z tego, co się dowiadywałam i, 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 i wiem gdzieś tam od znajomych yy, i z researchu. Najpierw się właśnie dostaje jakiś problem na tych studiach i później dopiero szuka się sposobów, w jaki można go rozwiązać, jak z tego wyjść i ten proces dokształcania się jest dopiero yy, na tych praktycznych przykładach. I to, to mnie też tak przekonało do tych studiów.
Opowiedz nam teraz proszę, jak wyglądała Twoja przygoda z rekrutacją i dlaczego postanowiłaś się zrezygnować.
Okej, no postanowiłam w sumie zrezygnować, bo kilka rzeczy mi się tak w sumie w życiu prywatnym ponakładało tak, że jeszcze ten rok musiałam w Polsce zostać, żeby parę spraw sobie podomykać. Natomiast moja rekrutacja zakończyła się w momencie, gdzie mój kierunek był akurat jednym z tych, który wymaga egzaminu wstępnego, więc ja ten egzamin wstępny napisałam i tym ostatnim krokiem, który mnie dzielił od takiego pełnego przyjęcia na studia, to było dosłanie dokumentów z matury i w sensie wyników matur i, i świadectwa ukończenia liceum i tego już nie zrobiłam, bo wiedziałam, że na studia już nie pojadę w tym roku.
Okej, a jakie są takie wymagania względem wyników maturalnych? Jak to właśnie wygląda, że procentowo czy wynikowo, jak właśnie to wygląda?
To chyba moja ulubiona odpowiedź, bo to zależy. <laughs> W sensie to naprawdę zależy i od uniwersytetu, i od kierunku. No tak jak mówiłam, ja składałam na psychologię i ona jest jednym z tych kierunków numerus fixus, do których bardziej niż same oceny i wyniki z matur liczy się wynik egzaminu wstępnego, który po prostu jest przeprowadzany w, na przełomie tam luty, marzec? Tak, luty, marzec to są te miesiące, w których się przeprowadza ten egzamin i on po prostu odgrywa no chyba największą rolę, jeśli chodzi o, o aplikację na ten kierunek, na który ja składałam. Natomiast jeśli chodzi o inne kierunki, to z tego, co się orientuję, na przykład na ten mój uniwersytet, czyli Uniwersytet Erazma w Rotterdamie, na przykład na Business Administration trzeba mieć zdaną matematykę rozszerzoną. To taki fun fact.
A jakie są takie koszty związane z rekrutacją na studia w Holandii?
W sumie jedyne, które e, trzeba ponieść tak bezpośrednio, żeby składać na te studia, to są koszty tłumaczeń przysięgłych, które trzeba sobie zrobić e, świadectwa maturalnego i świadectwa ukończenia liceum, a jeśli jeszcze się szkoły nie ukończyło, to e, świadectwa, e, w sensie oceny z drugiej klasy. To trzeba sobie zanieść do tłumacza przysięgłego, więc tam w zależności od tego, jaki dany tłumacz ma ceny, tak to wychodzi. No plus oczywiście y, koszt certyfikatu językowego, ale to się jeszcze przydaje w innych miejscach, więc, więc nie jest to jakby taki bezpośredni y, koszt.
Jakie są wymagania dotyczące języków obcych? Jakie testy trzeba zdać, aby właśnie przed składaniem wniosku na studia?
To też zależy od uniwersytetu i od kierunku. Natomiast na mój uniwersytet, czyli właśnie w Rotterdamie, można było mieć zdany egzamin C A E na minimum ocenę C, ewentualnie C P E też na ocenę C, I E L T S na siedem kropka zero, ewentualnie T O E F, T O E F, tak się to chyba wymawia, T O E F L na dziewięćdziesiąt pięć ze wszystkich części. Aha, i tu jeszcze ważne info, że ten egzamin T O E F, to tak do-, doczytałam na stronie, że akceptują tylko internetowy, to znaczy nie można mieć tych stacjonarnych testów.
Okej, a czy,
Z jakiegoś powodu tego nie honorują.
a czy orientujesz się, czy istnieje jakiś system stypendiów dla studentów z zagranicy?
Z tego, co się orientuję, dla Polaków nie, natomiast dla obywateli spoza Unii Europejskiej już tak. I to są stypendia, które naprawdę dużo dają. E, no ale oni mają pięć razy takie czesne jak my, <laughs> więc to się wszystko zeruje. Dla Polaków, z tego, co się orientuję, e, stypendiów na pewno na pierwszy rok nie ma.
Okej. Z tego, co mi wiadomo, chcesz w tym roku ponownie przystępować do aplikacji na studia w Holandii. Czy podjęłaś już jakieś kroki związane z tym? Czy może wiesz, kiedy odbędzie się rekrutacja w tym roku? Jak wygląda to ze strony języ- e, językowych? Czy musisz zadawać jeszcze raz?
E, to znaczy tak, do tego momentu zdążyłam już złożyć wnioski, bo deadline na to był do piętnastego stycznia, więc to już zrobiłam. Może tam zaraz gdzieś tam w innym pytaniu opowiem jeszcze, co się składa w takim wniosku. I teraz jestem na etapie, gdzie dostałam już wytyczne i materiały do egzaminu wstępnego. No i teraz przez okres luty, marzec muszę sobie do takiego egzaminu podejść. Tam są właśnie te pytania testowe z tej, z tych materiałów, które nam udostępnili, plus pytania o motywację i o podejście do nauki.
A jakie kryteria należy spełnić, aby zostać przyjętym? Jakie dokumenty trzeba spełniać? Jakie w sensie, no.
Taka najważniejsza w sumie rzecz to wyrabiać się z terminami, bo, bo to wiem, że czasami niektórym nie wychodzi albo orientują się za późno i, i wtedy już jest problem. Na pewno tak, do piętnastego stycznia trzeba sobie złożyć wniosek na takiej platformie, która się nazywa Studielink. I to kierunki właśnie te numerus fixus, czyli te z egzaminem, mają do piętnastego stycznia, a kierunki bez niego, bez tego egzaminu mają do pierwszego kwietnia. I w tym wniosku trzeba złożyć skan dowodu tożsamości, zdjęcie, certyfikat językowy, który jest w przypadku, w przypadku uniwersytetu tego w Rotterdamie musi być nie starszy niż dwa lata w momencie aplikacji. To jest całkiem ciekawe, bo na przykład egzaminy w C A E są bezterminowe teoretycznie, ale, ale uniwersytety po prostu niekiedy je honorują tylko do tych powiedzmy dwóch lat. Trzeba jeszcze złożyć świadectwo ukończenia liceum i maturalne, a jeśli się liceum nie ukończyło, to tak jak tam wcześniej mówiłam, świadectwo z drugiej klasy, plus taki dokument, który się nazywa Diploma Statement. On jest takim trzystronowym dosłownie dokumentem, który trzeba zanieść do swojego wychowawcy albo w zasadzie jakiegokolwiek nauczyciela. Tam są pytania typu, jaka jest skala ocen, kiedy będzie dostępne to świadectwo maturalne i, i, i ukończenia szkoły, jakie przedmioty się bierze na rozszerzenia i, i tak dalej. Nauczyciel to podpisuje i po prostu to się podpina do tej aplikacji.
Tak, natomiast te świadectwa i wszystkie dokumenty, które są wydane w języku polskim, muszą już mieć tłumaczenie przysięgłe. I niektóre uniwersytety jeszcze wymagają C V i listu motywacyjnego, ale te kryteria jakby przyjęcia, składania wniosków się bardzo różnią w zależności od uniwersytetu, więc tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo duża y, rozbieżność. Później się w sumie dostaje link do takiego systemu, który się nazywa ERNA, przynajmniej u mnie, i to wygląda tak, że w, w tym, na tej platformie się jakby jeszcze raz potwierdza swoją wolę podjęcia nauki jakby. No i później już jest ten etap, który, który mam teraz i który też w zeszłym roku przechodziłam, czyli właśnie zdawanie tego egzaminu. piętnastego kwietnia się pokazują listy rankingowe, kto przyjęty, kto nie przyjęty i do dwóch tygodni trzeba sobie zaakceptować miejsce. Później ewentualnie dosłać jeszcze te inne dokumenty. To bodajże do pierwszego sierpnia trzeba zrobić. Już wszystkie gotowe. No i opłata czesnego do końca sierpnia, bo rok się zaczyna pierwszego września. Natomiast jeśli właśnie chodzi o te, o te certyfikaty językowe, bo też o to pytałaś, no to tutaj ja miałam szczęście akurat, bo czasami to jest kwestia kilku miesięcy, żeby ci nie uznawali certyfikatu. Na przykład ja teraz miałam tak, że mój certyfikat do Rotterdamu jeszcze był ważny, natomiast Amsterdam już sobie życzył, też na psychologię, Amsterdam sobie życzył, żeby certyfikat był nie starszy niż dwa lata od momentu podjęcia studiów. No i w tym momencie brakłoby mi już tych trzech miesięcy i musiałabym certyfikat powtarzać. Rotter-, w Rotterdamie nie było takiej potrzeby, bo po prostu powiedzieli, że certyfikat musi być złożony i ważny w dniu, w dniu złożenia tej pierwszej aplikacji, czyli tego wniosku, który składamy do piętnastego stycznia.
Okej, wspomniałaś wcześniej o wyrabianiu się w terminach. To jak długo trwa taka, taki proces aplikacji na takie studia?
Samo w sumie załatwianie dokumentów nie jest jakoś bardzo czaso i pracochłonne. Wręcz bym powiedziała, że mnie zdziwiło, że to jest aż tak niewymagające, bo spodziewałam się znacznie większych papierologii. Natomiast kwestia tego, żeby się po prostu trzymać terminów, bo jeśli nie doślemy czegoś albo coś nam się pomyli, czasami też jest tak, że są błędy w systemie i z tym się trzeba liczyć, że dostać się później do obsługi technicznej to też może być problem. To na to po prostu trzeba głównie uważać.
I moje ostatnie pytanie, czy masz jakieś wskazówki dotyczące rekrutacji na takie studia dla przyszłych studentów?
Myślę, że warto w sumie złożyć, e, złożyć na uniwersytet, który wydaje wam się, że może być dla was za trudny, je-, przynajmniej jeśli macie tendencję do niedoceniania siebie.
Bo to samo złożenie papierów tak naprawdę nic was nie kosztuje. A czy się dostaniecie, no to może akurat się poszczęści i może akurat będzie super, więc nie bójcie się tego. I właśnie jeśli jeszcze chodzi o taką już dalsze etapy rekrutacji, szukajcie mieszkania wcześniej, bo od znajomych, którzy te studia zaczęli jednak w tym roku, wiem, że jest naprawdę ciężko z tym rynkiem mieszkaniowym w Holandii. I o ile jeszcze w tych właśnie takich większych miastach jest mniejszy problem dla obcokrajowców ze znalezieniem pracy, tak z samym, z samą kwestią mieszkania jest ciężko i to już nawet uniwersytety ostrzegają, żeby robić to po prostu wcześniej. I obserwujcie też na bieżąco sobie doniesienia z uniwersytetów, bo tak mniej więcej kilka tygodni temu widziałam jakiś komunikat, że za jakiś czas mają też zacząć obcinać kierunki na studiach w Holandii. Tak samo jak zrobili z Danią te, te dwa lata temu, tak jak wam mówiłam, że z dnia na dzień tak naprawdę wycofali kierunek, na który się wybierałam. Tak samo w sumie planują zrobić w Holandii ze względu właśnie na to, na ten brak mieszkań.
Okej, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i wspaniały wywiad, który na pewno pomoże przyszłym studentom. Życzę powodzenia w tegorocznej rekrutacji i wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie. Jakby ktoś jeszcze miał jakieś pytanie, to można do mnie pisać. Możecie zostawić do mnie namiar, to chętnie odpowiem, jakby się pojawiły jakieś pytania.